Moment odsłonięcia pomnika w Ożarowie 9 października 2014 roku. Pani minister Oczkowic z Ministerstwa Obrony Narodowej dokonała tego aktu.
Dziękujemy, dziękujemy. Proszę Państwa, a teraz prosimy o poświęcenie pomnika niepodległościowego. Prosimy o to księdza prałata Stanisława Szczerka.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Drodzy bracia i siostry Polacy, mieszkańcy tej części ojczyzny, za chwilę mamy uroczyście pobłogosławić nowy krzyż umieszczony na tym pomniku niepodległościowym z okazji setnej rocznicy nominacji oficerskiej pierwszego Pułku Piechoty Legionów przez marszałka Józefa Piłsudskiego. Wzbudźmy najpierw akt wiary i uczcijmy Boga, który w swoim odwiecznym planie postanowił, aby krzyż stał się znakiem Jego miłosierdzia. Patrząc na krzyż, pamiętajmy, że na nim Chrystus objawił swoją najwyższą miłość do Kościoła i każdego z nas. Uwielbiając krzyż, pamiętajmy o Chrystusie, który przez swoją krew na nim przelaną usunął wszelkie podziały istniejące między ludźmi i z różnych narodów utworzył jeden lud Boży. Oddając cześć krzyżowi umieszczonemu na tym pomniku pod orłem Rzeczpospolitej, pomyślmy o nas samych, jako o uczniach Chrystusa, którzy jesteśmy wezwani do niesienia naszego codziennego krzyża w służbie Bogu i Ojczyźnie.
Drodzy bracia i siostry, przypomnijmy słowa wielkiego świętego naszego rodaka papieża Jana Pawła II, wielkiego patriotę naszej ojczyzny, gdy był tu na ziemi, gdy jest teraz w niebie. Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża, nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu społecznym czy rodzinnym. Dziękujmy Bożej Opatrzności za to, że krzyż powrócił do szkół, urzędów publicznych, szpitali, że jest umieszczany na pomnikach. Niech on tam pozostanie. Niech przypomina.